Kiedy mówimy rewolucja, to mamy przed oczyma rewolucję bolszewicką, tą 17 roku, bądź francuską, a w ogóle nie myślimy o czymś takim jak rewolucja amerykańska, a tym bardziej nie przychodzi nam na myśl coś, co się nazywa rewolucją angielską. Ale pamiętajmy o tym, że takowa była i wybuchła w pierwszej połowie XVII wieku. Wierzyć się nie chce, że w takiej spokojnej, statecznej, dostatniej Anglii, kiedy wszystko jest jak w zegarku i o 17 mają tą swoją cup of tea, nagle pewna grupa ludzi w Anglii twierdzi, że no nie jest tak, jak powinno być, że król łamie prawo i nagle tego króla trzeba wziąć i wyrzucić, a najlepiej to uciąć mu głowę. No i z ucięciem głowy to też mamy najmniejsze zmartwienie, bo jeżeli byśmy zapytali, jaki to król stracił głowę, no to od razu przychodzi nam na myśl Ludwik XVI, jego biedna żona, mówię biedna, ponieważ no, była z nim do końca, Maria Antonina i ich syn w czasie rewolucji francuskiej. I jeżeli jeszcze pomyślimy, kto stracił głowę, to car Mikołaj II, może nie głowę, ale go zastrzelono razem z całą rodziną. No ale pamiętajmy o tym, że zanim ci wszyscy monarchowie potracili głowy, to najpierw głowę stracił król Anglii Karol I. Jak do tego doszło? No i właśnie to jest kwintesencja rewolucji angielskiej. Ponieważ początek XVII wieku, od tego powinniśmy zacząć, to okres, gdzie występuje coś takiego jak zainteresowanie absolutyzmem. Moda przychodzi zza kanału, gdzie Henryk IV Bourbon, świeżo co wybrany na tron Francji król, nagle zaczyna odpychać od siebie arystokrację, bo jest mu niepotrzebna. No ale w trakcie tych przygotowań do odepchnięcia arystokracji zostaje pozbawiony życia, a tron po nim przejmie Ludwik XIII, którego już dobrze znamy i pamiętamy z filmów chociażby takich jak Trzej bądź Czterej Muszkieterowie, a za nim stoi ta słynna szara eminencja kardynał Armand de Richelieu, który aż zaciera ręce, żeby tylko dorwać się do władzy i rządzić we Francji. No i taki przykład absolutystyczny sięgnie do Anglii, gdzie też za kanałem następcy Elżbiety I Wielkiej, Jakub I Stuart, a po nim Karol I Stuart zapragnęli stworzyć z Anglii imperium absolutystyczne. No ale żeby się dobrać do władzy, należało tą szlachtę wyrzucić. Najpierw trzeba było ich trochę skłócić. No i nie było tutaj problemu, ponieważ taka nowoczesna szlachta angielska, gentry, była z sobą podzielona, ponieważ część z nich wyznawała taką bardzo ortodoksyjną wersję kalwinizmu zwaną purytanizmem, no a to w kościele anglikańskim, który jako jedyny słuszny w Anglii mógł funkcjonować, no bo do wyznanie państwowe, król jest w końcu głową kościoła, nie miało prawa istnieć. I za panowania Jakuba I pozbyto się tych, którzy wyznawali religię inaczej, czyli purytanów. Skąd my ich znamy? Jeżeli zbliżamy się właśnie teraz do takiego święta Dziękczynienia, będzie ono w trzeci czwartek listopada, no to pamiętajmy, że to dzięki tym, których wyrzucił z Anglii król Jakub I, W 1620 roku na pokładzie statku Mayflower odpływają z portów brytyjskich i płyną sobie do kolonii brytyjskich w Ameryce. Tam w Massachusetts wysiadają, zostają praktycznie wyokrętowani z jakimiś zapasami, typu tam beczka śledzi, jakieś tam ochłapy suchego mięsa, trochę mąki i mają przeżyć zimę. No iluś ich tam przeżyje z tych tak zwanych Father Pilgrims, czyli ojców pielgrzymów, założycieli. Jak uda im się przeżyć zimę, przyjdzie wiosna, obsieją coś, tu połapią jakieś kuraki, zadomowią się, dadzą słynny alkohol, który przywiozą z Anglii Indianom, ci się odwdzięczą im czymś innym. No i w ten oto sposób nawiążą pierwsze kontakty z tubylcami. Dzięki tubylcom przeżyją kolejne miesiące, no a przed zimą 1622 roku, bo mamy już 21, usiądą razem i spożyją posiłek z tego, co uhodowali, uchowali. I tak mamy początek słynnego święta Thanksgiving Day. I ta historia brytyjsko-amerykańska powoli się nam tutaj tworzy, ale wróćmy do Anglii, bo Jakub I jest bardzo niecierpliwy i chciałby tą drugą część tych takich oświeconych, jeszcze nie może, ale uświadomionych w tym, co szlachta może, przedstawicieli usunąć. No ale w tych działaniach jest doczesny, jak to mówimy, jak każdy z nas, i umiera. W 1625 tron po nim przejmuje Karol I i zaczyna dokręcać śrubę szlachcie gentry swojej miejscowej, ograniczając ich prawa. Mianowicie w tym okresie król Anglii wspiera, no nie tego, co powinien po drugiej stronie kanału, czyli Ludwika XIII. A co robi Ludwik XIII? Skutecznie likwiduje hugenotów. Za radą kogo? Armanda Duplessis du Richelieu. Richelieu, zajmując największą twierdzę La Rochelle nad Zatoką Biskajską, korzysta z subwencji. Tu nie musimy nawet sobie stawiać pytania, skąd te subwencje przybywają, a przybywają zza kanału, czyli pewien paradoks. Protestancki władca za protestanckie pieniądze opłaca katolickiego władcy, który morduje protestantów. No nic, tylko spojrzeć na dzisiejszą politykę. Tam, gdzie kończy się religia, zaczyna się polityka, a z tyłu są wielkie pieniądze. A konflikty możecie sobie Państwo dzisiaj na zasadzie kopiuj wklej dopasować do dzisiejszych czasów. Wtedy to tak się działo. No i oczywiście brytyjski parlament, jak się o tym dowiedział, to wpadł w lekką furię, nie powiem w coś innego. No i zażądał od króla, królu, tak być nie może. W 1628 roku daje królowi do wglądu dokument zwany Petition of Rights, czyli petycja o prawach. I pokazują mu, tu jest napisane, masz przestrzegać prawa. Nie wolno ci podawać do wiadomości chociażby takich informacji, że my nic nie znaczymy, albo zbierać podatków, które wychodzą z kraju. Nie i koniec.
No, jak się zachował król Karol I? Możemy teraz hipotetyczną sytuację wymyśleć sobie. No mógł powiedzieć, dobrze, już przyjmuję, będę dobry, już nie będę tego robił. No ale miał przykład znowu zza kanału, bo co zrobił Ludwik XIII w 1614? No, zrobił rzecz, którą chciał zrobić, a Richelieu był za nim, a mianowicie zwołał Stany Generalne po raz ostatni i nie zwoływał już następnych. Po prostu powiedział szlachcie au revoir, czyli do widzenia. I to do widzenia trwało długo, bo aż do 1789 roku. No, taką miał armię za sobą i urzędników, że tą szlachtę prowincjonalną francuską rozpędził. No i Karol I, widząc, że udało się Ludwikowi XIII pozbawić szlachtę francuską reprezentacji politycznej, zrobił dokładnie to samo. Jak dostał ten dokument, to powiedział do widzenia, bye bye. No i szlachta angielska, no co zrobiła? No, zabrała swoje zabawki i powiedziała I will see, tak? Czyli zobaczymy. No i to zobaczymy nastąpiło bardzo szybko, bo zbuntowali się przeciwko Karolowi I Szkoci. No a na tą wojnę król potrzebował niestety pieniądze, których zbieranie blokowała lokalna szlachta i taka przepychanka trwała lat 10. Pod koniec lat 30., na początku lat 40. król był zmuszony zwołać parlament zwany Krótkim. Powstaje on w 1640 roku. No i oczywiście parlament wyciąga dokument, który już trochę pożółkł, petycję o prawach. No i król mówi, co nie, do widzenia. No to parlament wziął i się rozszedł. No ale wojna trwa, pieniędzy brak. No to zwołał kolejny raz. Jest rok 1641, zwołuje po raz drugi parlament, zwany Długim Parlamentem. Ale szlachta angielska mówi, już nie takie numery z nami, chciałbym tutaj dodać, jak stawki większe niż życie, no ale zostawmy współczesne seriale i kontynuujemy, co się dzieje dalej. No i parlament pokazuje mu kolejny dokument zwany Great Remonstrance, czyli dosłownie wielkie napomnienie. A co tam było napisane? Że teraz już nie, że nie możesz, a jak zrobisz, to my ciebie i tak dalej, tu się zaczyna wymieniać. Że król teraz będzie już jak w Polsce mógł jedynie za potrzebą sam do toalety. I nic więcej. No to co zrobił Karol I? Próbował zabić teraz tych, którzy stali na czele opozycji, ale to mu się nie udało i dochodzi do wojny domowej, która trwa aż do momentu, kiedy król przegra wszystko, co mógł. Przegrywa w bitwach, zostaje pojmany i postawiony przed sądem. Sąd, który składa się bądź co bądź z urzędników, którzy oceniają postępowanie króla. No i oceniają według punktów. W ten oto sposób król w styczniu 1649 roku stanie przed katem. A kat będzie miał tylko jedno – ściąć głowę. No i w ten sposób Anglia przestanie być monarchią, o czym już teraz wiemy. Był rok 1649.
I okres między 1649 a 58 nazywamy okresem Republiki Angielskiej. Będzie dokument zwany dokumentem rządzenia, a na czele Republiki stać będzie Lord Protector, wybrany przez parlament, tym razem nazwany kadłubowym, bo długi parlament straci głowę, w związku z tym pozostanie kadłub, i Oliver Cromwell rozpoczyna swoje rządy. W ciągu tych, nazwijmy to, prawie 10 lat rządów Cromwell uczynił bardzo dużo dla Anglii. Wręcz można powiedzieć, rozbudował Anglię i największe sukcesy militarne na morzu to właśnie czasy Cromwella, bo pokonał Holendrów, zajął Nowy Amsterdam i przechrzcił go na Nowy Jork dzięki wydanym dokumentom zwanym aktom nawigacyjnym, które gwarantowały monopol handlu na morzach i oceanach. Anglia święciła wtedy triumfy. Nawet Francuzi nie byli w stanie zatrzymać potęgi angielskiej na kanale La Manche. No ale jak to każdy też jest doczesny. Mimo że spacyfikował Irlandię i dzisiaj, będąc w Irlandii, wymawiając Cromwell, należy uważać, żeby nie dostać czasami czymś po twarzy, to nazwisko Cromwell pojawi się po raz kolejny w czasie bitwy o Anglię, kiedy Winston Churchill, chcąc wzmocnić ducha Anglików, nazwał ten plan obrony Wysp Brytyjskich Operation Cromwell. Tak więc wszyscy Anglicy wiedzieli, co może nas spotkać, jeżeli będziemy nieposłuszni. Następnie po śmierci Cromwella parlament sprowadził do kraju króla, bo już miał dosyć dyktatorskich rządów Cromwella, no ale zanim Karol II przybył w 1660 roku do Londynu, to Cromwella co niektórzy chcieli osądzić. W związku z tym, co zrobiono? Wykopano trupa, posadzono go na krześle i osądzono. No ale tak to już bywa, jak się ktoś kogoś boi, po śmierci próbuje mu wcisnąć coś, przed czym nie może się obronić. Ten taki groteskowy proces przeszedł bez echa, ale lepiej, żebyście Państwo wiedzieli, jak można czasami z trupem postąpić. Natomiast czasy Karola II były już mniej efektywne, ponieważ Karol próbował powtarzać działalność swojego taty i próbował ograniczać działanie parlamentu. No to parlament wystawił mu dokument w 1679, Habeas Corpus Act, w którym powiedział wyraźnie, jeżeli nam kogoś zamkniesz na dłużej niż na 24 godziny, to nie będziesz już królem. Jeżeli spróbujesz zakłócić obrady parlamentu, to też cię odstawimy. Habeas Corpus Act gwarantował każdemu obywatelowi Anglii nienaruszalność bez wyroku sądowego i te prawa do dzisiejszego dnia mamy i zawdzięczamy właśnie Anglikom, nikomu innemu. No a kiedy Karol II zamyka oczy, no to na tron wchodzi Jakub II. Jakub II Stuart okaże się ostatnim Stuartem na tronie angielskim.
I próbuje cały czas przykręcać śrubę parlamentowi. W pewnym momencie parlament mówi basta. W 1688 ma miejsce wydarzenie, Anglicy je nazywają Glorious Revolution, chwalebna rewolucja. Królowi mówią dokładnie, panu już dziękujemy. Na tron powołują jego córkę, Marię Stuart, która wychodzi za mąż za przedstawiciela linii orańskiej, Wilhelma, który spokrewni szereg rodów, które później, mówiąc inaczej, będą także spokrewnione z Hohenzollernami. I dochodząc do XIX wieku w dynastiach, będziemy wiedzieli o tym, że na tronie w Berlinie i w Londynie panuje rodzina. A pierwsza wojna światowa to nic innego jak konflikt między kuzynostwem. Ale o tym kiedyś jeszcze Państwu powiem. Sam moment objęcia tronu przez dynastię orańską to przede wszystkim dokument, o którym zapominamy i chciałbym podkreślić Wam, że jest to dokument dość istotny. Anglicy mówią o sobie, że nie mają konstytucji, bo mieli konstytucję tylko 8 lat i był to ten dokument, o którym wspomniałem, dokument rządzenia. To była taka protokonstytucja, ale była. W 1689 Anglicy dostają od króla dokument zwany Bill of Rights, dosłownie karta praw. I w tej karcie praw do dzisiaj obowiązującej jest napisane, co król może, a czego nie może. I jest napisane, że to on powołuje premiera, ale rządzi premier z rządem powołany przez parlament. Król może jedynie zaproponować, pokazać, powołać i powiedzieć przepraszam, jadę albo idę na herbatę. I to jest wszystko, co może dzisiaj król w Anglii. Tak jak obserwujemy działania naszej królowej, to znaczy naszej brytyjskiej królowej Elżbiety II, to ona tylko przedstawia powołanych już premierów. W ten sposób Anglicy powołali do życia dokument, na którym bazowali Amerykanie, tworząc swój dokument w 1787. Dlatego też mówienie o tym, że to Amerykanie są ojcami nowożytnej konstytucji, jest nadużyciem. Należałoby zajrzeć właśnie do Bill of Rights.